Dobre te migdały, nie? Czekaj, głowę nam nie ucina, nie? Pięknie, ale jaka uczta.
Mm.
Co my tu mamy? Owocki, serniczek na zimno od Halinki, banana bread, który upiekłam specjalnie rano dla mojego gościa. A moim gościem jest Justyna. Witam Cię serdecznie na moim kanale.
Dzień dobry.
Justyna zgodziła się wystąpić ze mną w tym filmie, w którym poza tym, że będziemy jeść i pić herbatkę, pozwolę sobie od razu nalać, będziemy też rozmawiać na temat operacji plastycznych. I to też tych nieudanych, nie? Justynka, jak to jest z Tobą?
Tak.
Też o tych nieudanych. Chcemy Was przestrzec, ale może zacznijmy od tego, co my w ogóle myślimy o operacjach plastycznych. Co Ty myślisz?
Ja mimo wszystko jestem za.
Ty mi powiedziałaś coś takiego przed włączeniem kamery, że poczekaj, bo to herbata nowa jest z truskawką zielona.
Pokaż. Ale.
Przywiozłam z Austrii.
Mhm.
Niemiecka.
Bardzo ładnie.
Pachnie zupełnie niczym. Świetna.
Jak pachnie.
<laughs> Przed nagraniem Justynka mi powiedziała coś takiego, że ona jakby mogła sobie zrobić operację plastyczną, to sobie wszystko zrobiła.
Tak.
Dlaczego?
A dlaczego nie?
<laughs> Ale powiedz mi, bo ogólnie w naszym kraju się utarło, że jak ktoś robi operację plastyczną, to ma kompleksy. Czy ty tak uważasz? Justyna nie chciała kawy, więc ja mam kawę, tu mamy herbaty, a to są takie zdrowe przekąski ryżowe.
Mhm. Bardzo dobre.
Takie maślane.
Pycha.
Jaka dobre. No dobra, to co? Ludzie, którzy mają kompleksy, robią operacje plastyczne?
No niekoniecznie.
A co może być powodem jeszcze według ciebie? Z twojej takiej subiektywnej perspektywy.
Social media. I kreowanie
Że takiego kanonu.
takiego idealnego ciała, takie pragnienie bycia idealnym.
I myślisz, że to też na przykład na ciebie, ale na ciebie to też tak wpłynęło?
Ale czy to kompleks?
No właśnie, bo to nie jest kompleks, to jest takie...
Nie, niekoniecznie. Dlatego, że ja... Bo właśnie musimy powiedzieć chyba o tym, że ja miałam dwie operacje. Czy zabiegi?
Nie no, operacja, to już są operacje plastyczne, to co ty miałaś?
Operacje. Jak to się nazywa? Blefaroplastyka? Powiek górnych.
Ja nie wiem, ja nie miałam jeszcze, bo nie ukrywam, że planuję, jak mi się bardziej pomarszczy powieka, na pewno zrobię.
Tak. Jeszcze. Mhm. Miałam dwie, w tym pierwszą moim zdaniem nieudaną. I nie tylko moim zdaniem, bo
Dobra, pokażę może zdjęcia, bo ja myślę, że twoje zdjęcia mówią serniczkę od Halinki na zimno.
tak, pokażemy. Mhm. Tak, bardzo proszę.
Bardzo proszę, taki ładniejszy tutaj kawałeczek będzie dla pani. Pozwolę sobie przytrzymać palcem, ale myłam dłonie przed chwilą.
Tak.
Dla mnie taki malutki, bo ja już to znam. Jezu, to jest takie dobre, ten sernik na zimno. No i to mówisz, że taka presja tworzona przez social media Znaczy presję, że ty cały czas jesteśmy bombardowani takimi obrazkami z internetu idealnych, pięknych kobiet, które nie zawsze są idealne i nie zawsze są po operacjach, ale często są po prostu bardzo dobrze zretuszowane.
Mhm. Mhm.
I jakby w głowie się tworzy taki obraz idealnej kobiety i nawet nie wiesz, kiedy chcesz wyglądać podobnie albo tak samo.
Podobnie. Mhm.
I mi się też wydaje, że to jest przyczyna. Kompleksy też są przyczyną robienia operacji plastycznych, ale uważam, że też i znam też takie osoby, które po prostu mają dużo pieniędzy i mają ochotę na zmiany. I jak ja mam, mając mniejszy budżet, mam ochotę na zmiany, to idę do H&M-u kupić sobie nową koszulę i czuję taką małą zmianę w swoim życiu. Albo taki większy rozmach, mam ochotę na zmiany, no to zapisuję się na jakiś kurs, uczę się czegoś nowego, co sprawia, że mogę na przykład wykonywać nowe rzeczy w mojej pracy, no nie?
Mhm.
A czasem jest tak, że o, mam ochotę na zmianę, mam budżet, umawiam się do lekarza i za rok idę sobie zrobić nos, bo mam ochotę zobaczyć, jak on wygląda z małym. I to brzmi przerażająco, bo przecież każda operacja jest ogromną ingerencją, nie?
Mhm. I nigdy nie wiadomo, jak będziemy po niej wyglądać, bo na przykład operacje twarzy w moim przypadku zmieniły dosyć dużo.
Dokładnie. No właśnie. Przejdźmy może...
Musiałam się przyzwyczaić też do takiego mojego nowego wyglądu i zmiana, operacja tych powiek spowodowała, że nagle zobaczyłam, że ja mam jednak małe oczy, a one, te powieki jak opadały, były całkiem inne niż po operacji.
No właśnie, bo Justyna ma ze sobą dwie operacje plastyczne powieki górnej.
Mhm.
I co jest ciekawe, dlaczego dwie? To nie jest tak, że to jest jej fanaberia, że po pierwszej jej się coś nie podobało tak estetycznie, ale co u ciebie się wydarzyło?
Mhm. Trafiłam po prostu w złe miejsce. Mimo tego, że sprawdzałam w internecie, chodziłam do różnych lekarzy na, jak to nazwać, na konsultacje, tak?
Konsultacje takie. Mhm.
I wybrałam spośród tych kilku lekarzy jednego, który najbardziej mnie, no nie wiem, sprawił, że poczułam się, że jest to profesjonalista.
Czyli zaufałaś mu.
Miał bardzo dobre i przede wszystkim miał bardzo dużo dobrych opinii w internecie.
A potem zrobił coś niefajnego tak naprawdę.
Tak, tak.
I co ciekawe, pokażemy wam tutaj zdjęcia, jak ta powieka wyglądała po operacji i po zagojeniu, bo to też jest ważne, bo jednak ta skóra długo pracuje, nie?
Mhm. I też tak, tak. Mhm.
I teraz jaka była reakcja lekarza? Jak ty wracasz do niego do gabinetu i mówisz, jestem niezadowolona i powieka dalej opada.
Tak. To znaczy ona nie opadała. Tam był problem taki, że lekarz po pierwsze wyciął No nie dopasował cięcia do... Jezu, no po prostu zrobił mi krzywdę, no tak, zrobił mi krzywdę, pogorszył mój wygląd zamiast go poprawić, a poza tym cięcia były dwa różne, zrobił to nieprofesjonalnie, tak, moim zdaniem, bo później, gdy chodziłam, szukałam ratunku u innych lekarzy, żaden lekarz nie chciał potwierdzić tego, że lekarz popełnił błąd.
Do anatomii twojej twarzy.
Wręcz nawet mówili, że jest to zrobione zgodnie ze sztuką.
A wyglądałaś źle. Znaczy nie ty, ale twoja powieka, bo...
Bardzo. Mi się wydawało, że wyglądałam źle. Mhm. Tak, były dwie różne po prostu.
Tak, tak.
Miałam źle zrobione oczy.
Jak się poznałyśmy, to nie jest tak, że ty o tym powiedziałaś, ja to zauważyłam, tylko ja faktycznie zauważyłam, że tego nie miałam takiego, że to źle wygląda albo coś, tylko myślałam, że po prostu taką masz anatomię. A potem jak się bliżej poznałyśmy, to ty powiedziałaś, że ty masz operację. I ja sobie myślę, Boże, jak miałaś operację, skoro masz dwie zupełnie różne powieki. Ale pyszne są te owoce w ogóle.
Mhm.
Naprawdę są pyszne. Najlepsze w ogóle tutaj ze wszystkiego. Też migdałki mamy.
Mhm. No widzę, że bierzesz te najbardziej dojrzałe, czyli takie już winne.
Więc jakby... <laughs> Tak! Ja już się nastrajam na wieczór dzisiaj.
To też wezmę. Też wezmę. O.
<laughs> Te, co na słońcu leżą. Tak, i właśnie też użyłaś takiego sformułowania, jak sobie wcześniej rozmawialiśmy prywatnie, że jakby miałaś takie wrażenie, że jak chodziłaś do różnych lekarzy, żeby to naprawić, to jeden, jakby każdy kolejny krył tego poprzedniego.
To znaczy, no nie chciał, nie wiem, mówić źle na kolegę, tak? A poza tym większość, w sumie trafiłam tylko na dwóch, którzy wyrazili chęć, ewentualną chęć poprawy tego wcześniejszego zabiegu.
Bardzo ważna rzecz i mówię o tym od razu, żeby mi to nie umknęło. Ja mam za sobą też jedną operację plastyczną, ale nie jestem jeszcze przekonana, czy chcę o tym mówić na głos, tak jak Justyna, tutaj pełna odwagi i totalnego luzu, jak mówi na ten temat.
No bo jednak to jest temat tabu. Dziewczyny nie chcą się przyznawać do tego, że sobie coś robiły.
Ja mam swoje też powody, ale abstrahując od tego.
Mhm.
Ja byłam zadowolona i jakby kierowałam się przede wszystkim takimi kryteriami jak osoby w moim otoczeniu, które przeprowadziły operację u tego lekarza. Widziałam jego pracę jakby na żywo na innych ludziach. Sprawiło, że ja się przekonałam do niego i też jego podejście do pacjenta było niesamowite. I on też mi powiedział wtedy, Że jakbym, bo ja wtedy rozważałam też inną operację i jak będę chciała się na nią zdecydować, to żebym nie sugerowała się tym, co jest wpisane w internecie, jakie są opinie, bo bardzo dużo opinii jest po pierwsze kupionych, a po drugie mnóstwo negatywnych opinii w cudowny sposób znika z internetu.
No właśnie.
I bardzo dużo kobiet i ludzi, głównie kobiety są na przykład na forach takich beauty, tam operacjach i w ogóle, normalnie dostaje takie straszaki, że mają usunąć albo przyjdzie pozew.
Mhm. Tak. Od adwokatów. Mhm.
I jakby, słuchajcie, też o tym kiedyś rozmawiałyśmy. Ja jestem na takiej grupie na Facebooku właśnie o tej
Blefaroplastyce? Chyba tak.
blefaroplastyce.
Mhm. Jeszcze się nie nauczyłam.
I tam są, ja właśnie też jeszcze nie, i tam są takie fale popularności konkretnych lekarzy. I jest taki lekarz z Gdańska, do którego ja chciałam pójść na powiekę. I w ogóle o nim nic nie było na grupie i był taki moment, że nagle po prostu jedna babka za drugą dodawały mnóstwo opinii, że one są po operacji, że są zachwycone, że wspaniale.
Mhm. Mhm.
I tak jak do niego były terminy dosłownie na przyszły miesiąc, tak teraz się do niego czeka chyba, nie wiem, 8 miesięcy czy nawet rok. I nagle było takie, że właśnie była tak napędzana jego popularność i potem te panie zniknęły.
Mhm.
I potem z kolejnym lekarzem coś takiego się wydarzyło. I ja mówię, kurczę, ja sama intuicyjnie czułam, że nigdy bym nie poszła do żadnego z tych lekarzy, na których jest nagle taki hype i taka popularność.
Mhm. Ogólnie zalecam, tak, fajnie być w takiej grupie. Jeżeli planujesz sobie operację, to fajnie właśnie poszukać takich grup na Facebooku, popatrzeć, pooglądać pracę. Każdy lekarz ma inne cięcia. Jedne się bardziej podobają, drugie mniej.
Właśnie.
Jeden robi takie oczy, drugi siakie. Tak samo jest zapewne z operacjami nosa, tak.
Z każdą inną operacją, tak.
I zasięgnąć, nie wiem, napisać post albo przeszukać ogólnie te grupy, bo tam jest bardzo dużo takich nawet znanych lekarzach, o cenach, o tym, co się dzieje teraz, jak jest wykorzystywana <laughs> inflacja do tego, żeby podnosić o 100% ceny.
I wiesz co? I też tak.
Także...
Ale wiesz co? Moim zdaniem też, jak na przykład nie masz właśnie w swoim otoczeniu takiej zaufanej osoby, która robi jakieś operacje i która może ci polecić lekarza, i właśnie widzisz opinie pisane przez konkretne użytkowniczki, no bo na grupach na fejsie jest fajne to, że większość tych ludzi pisze ze swoich kont, chociaż teraz można się ukryć, można anonimowo, ale że możesz na priv napisać do takiej osoby.
Mhm. Mhm.
I ja myślę, że wtedy wyczujesz, czy ona naprawdę jest zadowolona, czy ona udaje, bo też zauważ, że jak się pojawiają takie posty w negatywnym wydźwięku, że dziewczyna na przykład tam pisze, że nie jest zadowolona, to nigdy nie pisze na forum, jak się nazywał lekarz.
Tak. Mhm.
I piszcie na priv.
Że jak...
Nigdy nie podaje nazwiska lekarza, jak jest niezadowolona.
Tak. Mhm.
I to jest ciekawe.
Raczej. Dlatego, że się boi, no bo tak to jest. Nie wiem, jak jest za granicą, ale w Polsce tak jest na pewno, że dostaje się list od adwokata.
Tak.
I tyle.
I masz to usunąć, albo dostajesz wezwanie na rozprawę z paragrafu tam któregoś o na przykład zniesławienie.
Tak. Zniesławienie.
Ale zauważcie, że to działa w jedną stronę. Znaczy, ja trochę znam to środowisko lekarzy. Ja wiem, że są lekarze, przeciwko których toczą się też procesy właśnie o oszpecenie, o wykonanie operacji niezgodnie tam ze sztuką i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale nie znam zbyt wielu takich historii z happy endem.
Mhm. Ja w moim przypadku, po tej nieudanej operacji, moim celem nie było, żeby, nie wiem, sądzić się z lekarzem. Jedyne, o czym myślałam wtedy, to żeby mi to ktoś naprawił. Żeby po prostu mnie uratował, bo wyglądałam źle. Moim zdaniem źle. Nie mogłam na siebie patrzeć w lustrze. To było straszne przeżycie.
No ale nie, to...
Ja musiałam wytrzymać minimum rok <laughs> czasu. Ogólnie znalazłam dwóch lekarzy, bo to chodzi też o tutaj w Gdańsku, bo też już nie chciałam jeździć, bo fakt, byłam w Bydgoszczy, radzić się pewnej znanej pani, to okazało się, że ona szkoliła tego lekarza, u którego ja byłam operowana.
Mhm. Mhm. Chyba wiem jaki. Aha.
Tak, no ale też, no nie wiem, no nikt nie chce się podjąć reoperacji, nikt nie chciał tego naprawić, nie widział, nie wiedział, jak to zrobić, aż w końcu trafiłam do pewnego lekarza, który jest chyba chirurgiem dziecięcym, tak?
Jest chirurgiem dziecięcym.
Tak, on jest chirurgiem dziecięcym, więc
I o którym jest cicho, przepraszam, że ci przerywam, ale o którym jest cicho na tych wszystkich forach, gdzie są tworzeni celebryci lekarze, nie?
tak, jest. Mhm. Mhm.
I ten taki niby marketing szeptany, ale bardzo rzadko, bardzo rzadko.
To znaczy gdzieś tam się przewija to nazwisko, ale bardzo rzadko, tak. Mhm.
I on naprawdę zrobił niesamowitą robotę.
Tak.
Dla mnie to jest... A powiedz mi, bo chcę wrócić do tego, co ty powiedziałaś, że po prostu źle się czułaś z tym efektem tej operacji.
Uratował mi oczy.
Czy ty się czułaś gorzej niż przed operacją?
Oczywiście. Oczywiście. Ja miałam do siebie pretensje, że w ogóle wpadłam na ten pomysł, żeby zrobić, nie wiem, coś dla siebie, o czym zawsze marzyłam, bo ta opadająca powieka już była na tyle opadnięta, że rano po prostu miałam oczy jak u Chińczyka. <laughs> No i przeszkadzało mi to ogólnie w funkcjonowaniu. To nie było tak, że ja zrobiłam sobie tą operację, bo nie wiem, nagle chciałam mieć piękne, duże oczy, tylko to po prostu było też ze względów zdrowotnych, tak? Mój wzrok się pogarszał, więc... A zdarzyło się tak, że miałam fundusze, więc stwierdziłam, dobra, idę. I chciałam to zrobić jak najszybciej, tak? Bo wiadomo, no kto będzie czekał rok czy 2 lata, tak? Jak ja chcę już. I to właśnie też był błąd. Bo czasami warto poczekać, tak?
Właśnie też jestem takim raptusem, ale właśnie w przypadku takich zabiegów inwazyjnych, poważnych, trzeba po prostu poczekać. Chociaż są lekarze, do których trafiają się Terminy.
Mm?
Reasumując, operacje plastyczne moim zdaniem są dla każdego. Nie my, na zdrówko Louis. I to nie, w ogóle nie, my nie mamy prawa, żeby oceniać cudze wybory. Nie mamy prawa. Ja uważam, że bardzo wiele kobiet, które decydują się na operację plastyczną ze swoich powodów, u Ciebie zobacz, ten powód już nawet nie chodziło o jakiś kompleks, tylko on już jakby stawał się powodem medycznym i chodziło o jakość Twojego życia i Twoje zdrowie.
Mhm. Mhm.
I ocenianie takiej osoby w negatywny sposób mogłoby być dla Ciebie naprawdę bardzo krzywdzące, a Ty już jesteś, właśnie, a Ty już jesteś osłabiona psychicznie, no po prostu masz gorszy czas, czujesz się źle ze sobą, więc kochane kobiety, wspierajmy się.
Tak, to nie była fanaberia, nie, to nie do końca. Mhm. Tak.
Możesz się nie zgadzać z czyimś wyborem, ale jeżeli jakaś osoba świadomie go podejmuje, idzie do dobrego lekarza, przemyślała to, to nie musisz rozumieć jej wyboru, po prostu ją w tym wspieraj. To jest taki mój apel, bo naprawdę ja nie lubię tego linczu, że a ta zrobiła to, a ta zrobiła tamto, a może jej powody były naprawdę poważne.
Dokładnie. Mhm.
Po prostu. A nawet jeśli nie było, to kim my jesteśmy, żeby się nawzajem oceniać? No i druga kwestia, wybór lekarza. Pamiętajcie, że kurczę, jednak to jest takie ryzyko, jak coś pójdzie nie tak. Wygranie z takim lekarzem to po prostu graniczy z cudem, nie?
Mhm. A znalezienie kogoś, kto to poprawi, kto zdecyduje się poprawić, bo to jest największy problem, że lekarze nie chcą poprawiać po kimś.
Więc właśnie, bo też wielu odmawia. Tak, wielu lekarzy właśnie odmawia.
I wtedy zaczyna się, no nie wiem, duży problem, bo znaleźć takiego lekarza, który się odważy, ma jaja poprawić po partaczu, jest niewielu.
Tak jest. A w ogóle kawki się nie napijam. Także jestem taka ciekawa, czy ktoś z Was zna takie historie, czy może same dziewczyny przeżyłyście coś negatywnego związanego z medycyną estetyczną, a może coś dobrego i chcecie się z nami podzielić.
No widzisz. Mhm.
Piszcie komentarze. Oczywiście będziemy odpisywać. Znaczy ja będę odpisywać, jak Ty masz ochotę ze swojego konta, to też zapraszam serdecznie.
Tak. Ja nie mam konta. Nie mam konta.
<laughs>
Nie, jeszcze nie mam.
Także czekaj, łyk kawy, zobaczymy, czy dobra w ogóle.
<laughs> Mm.
Niezła, niezła. Ja mam w ogóle w domu każdą filiżankę inną. Nikt nie zjadł banana bread, ale w sumie rano jadłyśmy banana bread do pracy. Także słuchajcie, mam nadzieję, że ta forma filmu Jemy i gadamy, czyli mukbang, Wam się spodoba. Jeżeli tak, to na stałe ten format zagości na moim kanale i zawsze będę poruszać takie mniej wygodne tematy. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Justyna, dziękuję za Twój występ i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie.
Dziękuję.
Pa!